Postanowienia paktu Ribbentrop-Mołotow Polskę zaatakowała Armia Czerwona. osiemnastego września zajęła ona Wilno, a dwudziestego drugiego września Lwów.
Советское правительство считает своей священной обязанностью подать руку помощи своим братьям-украинцам и братьям-белорусам, населяющим Польшу.
Radziecki rząd uważa za swój święty obowiązek podać pomocną dłoń swoim braciom Ukraińcom i Białorusinom zamieszkującym Polskę. Lwów.
dwudziestego drugiego września Niemcy i Sowieci spotkali się w Brześciu nad Bugiem. Obydwaj najeźdźcy Polski przeprowadzili w mieście wspólną defiladę wojskową. Uderzenie wojsk radzieckich na nasz kraj ostatecznie uniemożliwiło uformowanie obrony na tak zwanym Przedmościu Rumuńskim, w kierunku którego miały wycofać się nowo uformowane fronty północny i południowy.